Witam wszystkich z e, boku Audi A osiem D trzy, dwa tysiące trzeci rok, cztery dwa benzyna. W zasadzie jeśli chodzi o rocznik, czy, czy to benzyna, diesel i tak dalej, to chyba to nie ma żadnego znaczenia. E, chciałbym wam pokazać, jak zdemontować próg prawy bądź lewy. Tutaj w przypadku, tutaj w tym przypadku potrzebuję ściągnąć prawy próg, osłonę progu w zasadzie. Hej, by ściągnąć osłonę progu, należy najpierw pozbyć się tych oto, y, tych oto osłon. O, tych plastików. I by je ściągnąć, to trzeba y, je tutaj z tych zaczepów wytegować, wyrwać. Najlepiej mieć takie oto cudo. Taki. Ja nie wiedziałem jak, dlatego no niestety jeden zaczep tutaj został mi się ułamany. I tam z tylnego także. Że najpierw by dostać się do śrub montażowych progu, trzeba najpierw ściągnąć tą osłonę. I najlepiej zrobić to tak, żeby wcisnąć to tutaj od spodu, cyk, po prostu pociągnąć w tą stronę, czyli ciągnąć dół tej osłony, a nie, a nie tył, a nie górę. Także, no i jak już mamy to ściągnięte, mamy powysuwane z tych, tych zaczepów, to teraz należałoby ściągnąć, podkręcać śruby montażowe. Tych śrub jest na całej długości progu, aż tam do samego końca. Tutaj kolejna śruba jest tu, tylko że on już jest ściągnięty. O, tam widać ta śruba. Ta śruba tutaj wchodzi na to. To jest to jedno. No i, i pod spodem tych śrub też jest tutaj dosyć sporo na całej długości. Eee, no, na całej długości. I wtedy można się do niego dostać. Także. O. No. Że to tak wygląda.